Gdybym miał mówić tylko o modelu C L A, to, to chyba już bym ten, ten, ten film zakończył. Jest to auto, w którym czujemy, że możemy wariować, ale wcale nie musimy. Dzień dobry, witam Was wszystkich. Obiecywałem w poprzednim nagraniu, w poprzednim filmie, że nie będę już mówił za bardzo o Mercedesach, bo już sporo było o nich i tak zacząłem być trochę utożsamiany właściwie z tą jedną marką, a to nie do końca tak jest. Oczywiście moja miłość do gwiazdy jest absolutnie niekwestionowana i nigdy nie będę się jej w jakikolwiek sposób próbował wyrzec, wyprzeć. Postanowiłem więc zacząć też, niemniej postanowiłem zacząć robić filmy o, o innych markach, o innych samochodach, żeby w jakikolwiek, żeby oczywiście uhonorować również i wasze pasje do, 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 do innych marek. Próbowałem więc znaleźć jakiś, jakiś samochód nie będący Mercedesem, ale jak widzicie, nie, nie bardzo mi się to udało, więc jeszcze dzisiaj, wybaczcie, znowu będzie o Mercedesie. Moi mili, ja należę do pokolenia, w którym każdy producent samochodów produkował dwa, góra trzy modele samochodów. Do takich również producentów należał Mercedes. Oczywiście różnił się bardzo od wszystkiego co inne, ponieważ był Mercedesem. Ta, ta dostojność marki, ta długa tradycja, jakość wyrobów zawsze, zawsze jakby głęboko wpisywała się w nasze wyobrażenie o niej. Później przyszedł ten jakby taki kolejny okres, taki, ja to mówię, nowożytna era w ogóle w motoryzacji, gdzie nagle na ulicach zaczęły pojawiać się różne samochody, tak wiele modeli różnych marek, że właściwie przestaliśmy je tak naprawdę odróżniać. Ja osobiście miewam z tym problem i muszę często przeczytać na, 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 na samochodzie jakimś właściwie, co to jest za model. Więc nie do końca byłem fanem tych, tych, bym powiedział, nowości Mercedesa. Chciałem nazwać to trochę bardziej może dosadnie, ale, ale trzymajmy się tej wersji.
Do jednych, do jednej, do jednego z tych nowych modeli Mercedesa zaczął należeć samochodzik, model, przy którym stoję, czyli, czyli samochód C L A. Przyznam się, że nigdy od początku, kiedy tylko pojawił się na rynku, a bywałem, będąc poniekąd klientem serwisu, to, to miałem okazję te auta gdzieś tam w oczekiwaniu na obsługę pooglądać. Nigdy, nigdy ten, ten samochód nie zwrócił jakiegoś, jakiejś tam szczególnej mojej uwagi, a też to trochę wynika z tego, że ja po prostu nie lubię samochodów przednio-napędowych i jakby do Mercedesa wyjątkowo mi ta przednionapędowość nigdy nie pasowała. Jak wiecie, standardowo to jest taki, taki, taka, ja to trochę nazwałem klasa A z kufrem i rzeczywiście dosyć ładną linię mu zafundowano, natomiast no mówię, ten przedni napęd, ta jakby, bo okej, gabaryt, gabaryt jest fajny, bo samochody o tej, tej wielkości są potrzebne, jeśli nie w Polsce, bo my mamy generalnie co do zasady taką trochę tendencję do kupowania jak największych samochodów za jak najmniejsze pieniądze i, i, i jakby to jest takie, takie główne kryterium, ale, ale przecież w innych krajach Europy, gdzie trochę ruch bywa większy albo, albo kultura, że tak powiem, posiadania jest, jest, jest trochę inna, wymuszona wąskimi uliczkami i limitowanym miejscem parkingowym, to samochody tej wielkości są bardzo potrzebne i właściwie tylko dlatego to tolerowałem to, że tak zacna marka zaczęła, zaczęła produkować coś, co wychodziło poza tą ulubioną przeze mnie klasę C, klasę S, klasę E, tych klasycznych sedanów tylnionapędowych, czasem jeszcze w wersji, w wersji kombi. I właściwie gdybym miał, gdybym miał mówić tylko o modelu C L A, to, to chyba już bym ten, ten, ten film zakończył, ponieważ nie potrafię w jakiś sposób rzeczywiście emocjonować się tym, co to auto oferuje, poza tym, że jest Mercedesem i że jest ładnym Mercedesem. Natomiast dzisiaj stoję przy takim nieprzednionapędowym C L A. Ten egzemplarz, przy którym stoję, to, to samochód z napędem na cztery koła, więc już troszeczkę bardziej swego czasu moje zainteresowanie wzbudził. A tak naprawdę to idąc dalej, jest to wersja A M G. Oczywiście wy, którzy znacie się na Mercedesach lepiej niż ja, zapewne spostrzegliście to od razu, że, że nie jest to samochód standardowy.
I teraz znowu przechodzimy, przechodzimy do, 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 do pewnego takiego mojego wynurzenia. Dla mnie A M G to wielki silnik o możliwie największej pojemności połączony z tylnym napędem. Miałem taki period, jeden z piękniejszych w moim życiu, gdzie mogłem spędzić trochę czasu z moim ulubionym modelem W dwieście cztery, wyposażonym w potężny, ponad sześciolitrowy silnik wolnossący, napędzający tylne koła. I po każdy, kto właściwie kocha samochody, uwielbia je słuchać, uwielbia nimi jeździć, to w momencie, kiedy będzie miał tą randkę z tym modelem, czy, czy, czy z tego, z tego okresu samochodem, kiedy, kiedy jeszcze nie było turbo, kiedy jakby ta moc wynikała z czegoś innego i naprawdę było, było ciężko ją okiełznać, mając napęd tylko na jedną oś, to powie, że każdy inny samochód, właściwie dzisiejszy, każdy standardowy A M G wyposażony w napęd na cztery koła nie może być ekscytujący, aż tak ekscytujący. Jak do tego jeszcze dodamy, że A M G i cztery cylindry, no to sorry, naprawdę robi się już dla, dla takich tradycjonalistów jak ja bardzo niewielka przestrzeń do, do zachwytu. Niemniej, jako że życie płata nam bardzo często figle, oto stworzyło nam mi możliwość jeżdżenia takim właśnie samochodem dziwnym, takim dziwnym dla mnie tradycjonalisty, czyli A M G z czterema cylindrami i z napędem na cztery koła. Zabiorę Was na przejażdżkę tym samochodem i spróbuję w sposób jak zawsze emocjonalny i, i, i bez wielkiego przygotowania opowiedzieć, jakie są moje wrażenia, bo po pierwsze, zanim jeszcze do niego wsiądę i, i go uruchomię, to chciałem powiedzieć, że czasy są tak zwariowane, że nie tylko mnogość modeli kręci nam, zawraca nam w głowie i mąci myśli, ale również są tak zwariowane, że dzisiaj cztery cylindry to wcale nie oznacza niska moc, to wcale nie oznacza brak brzmienia. I to właśnie będę chciał Wam pokazać i wykazać, e, używając tych czterech cylindrów w tym w gruncie rzeczy niewielkim, ale bardzo eleganckim e, nadwoziu. E, W nadwoziu spreparowanym e, przez dział A M G w taki sposób, że rzeczywiście robi się porywające, e, gdzie rzeczywiście zaczynamy nie zadawać sobie pytania, e, po co Mercedes taki model zrobił. Z jednej strony oczywiście nie zadając sobie pytania po co, bo, bo, bo jest piękny tak naprawdę, jaki jest sens budowania tak szybkich samochodów, tak potężnych, tak wysilonych, tak doładowanych, tak no, pod każdym względem będących właściwie majstersztykiem inżynierii, O sensie tego chyba nie musimy mówić. My, chłopcy, my, my, my dzieci, my musimy mieć po prostu takie zabawki. Musimy sięgać coraz wyżej, musimy chcieć czegoś więcej. Gdyby nie my, gdyby nie ta właśnie chęć, pewnie nigdy nie wybudowano by Empire State Building, nie wybudowano by najszybszego odrzutowca, największej ciężarówki, o cokolwiek byśmy, przecież w każdej dziedzinie dokonania są niesamowite. Kochamy te zabawki. Bardzo politycznie i dyplomatycznie staramy się nie mówić o tym, jaki jest sens posiadania takiego samochodu, takiego, przy którym stoję, którego trochę szkoda pobrudzić, którego trochę szkoda podrapać, którym można jeździć szybko, ale nim szybko nie jeździmy, który właściwie, no cóż, jest naszym przedłużeniem. Powiem wam, że w czasie, kiedy byłem jeszcze młody, pamiętam taką, taką debatę na łamach różnych ówczesnych programów motoryzacyjnych czy gazet, czy uda przekroczyć się tą magiczną barierę stu koni z litra pojemności. Ja naprawdę to pamiętam. To było takie, to było magiczne, magiczne sto koni, czyli generalnie w ogóle marzenie nas wszystkich posiadaczy samochodów, żeby mieć auto, które miałoby sto koni. sto, sto, jak to brzmi? sto koni, wyobrażacie sobie? W czasie, kiedy Wartburg tych koni miał czterdzieści kilka, a Fiat sto dwadzieścia pięć w dobrej wersji siedemdziesiąt pięć, już tak blisko stu, ale wciąż jeszcze niewiele aut miało te sto koni. No a tym bardziej jeszcze wówczas dywagacja na temat sto koni z litra, no sorry, to było po prostu niemożliwe. Nie myślałem, że dożyję czasów, w których sto koni z litra to właściwie będzie takie małe nic, bo, bo auto, które dzisiaj prezentuję, auto, którym, którym jadę, z którego mam okazję korzystać, jest najlepszym dowodem na to, że to właściwie te sto koni z litra, cóż to jest? Ono w tej wersji, w której, którą prowadzę, ma trzysta osiemdziesiąt kilka koni z dwóch litrów, tak? To powiem wam, fajnie się jeździ samochodem, który ma dwieście koni, świetnie się jeździ samochodem, który ma trzysta koni, ale takim, który ma już blisko czterysta, jeździ się naprawdę zupełnie inaczej. Niby z pozoru tak samo, podobnie, kiedy teraz jedziemy tak zwyczajnie, kruzujemy, to, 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 to właściwie ta, ta zaleta e, tych Wielką zaletą tego samochodu jest właściwie te jego dwa litry, bo można zapomnieć, jak mocny jest to samochód. Skrzynia pracuje bardzo płynnie, auto jest właściwie ciche, ma wszelkie te zalety, których nie mają te klasyczne A M G, te, do których przywykliśmy, te, o których przed chwilą mówiłem, te wielkie wolnossące silniki sześćdziesiąt trzy, one praktycznie zawsze dawały o sobie poznać, zawsze nie, nie dawały jakby o sobie zapomnieć, nie tylko dlatego, że, że, że są dosyć takie, ja je znalazłem jako takie dosyć szarpliwe, takie dosyć trudno współpracujące ze skrzyniami biegów, że są właściwie zawsze dosyć głośne. A tutaj oto mamy nagle samochodzik, który właściwie kiedy, kiedy, kiedy nie myślimy o tym, że jest to model A M G i że ma blisko czterysta koni, zachowuje się jak, jak bardzo normalny samochód. Nawet powiem szczerze, nie jest jakoś szczególnie twardy, nie jest jakiś taki, taki z grubego pnia ciosany, jak ja to nazywam. Ma pewną taką lekkość, filigranowość. Jakby można zupełnie zapomnieć, że jedzie się samochodem de facto sportowym, bo, bo nazywajmy rzeczy po imieniu. To jest auto bardzo drogie, bardzo zaawansowane technologicznie, postawia-, po-, posiadające też wiele ustawień i można go, że tak powiem, sprowokować do tego, żeby nie zapominać, żeby, żeby zwyczajnie, o, ależ to niesamowicie fajnie jedzie. Z tych moich doświadczeń z poprzedniej generacji samochodów A M G, kiedy te silniki były wielkie, wolnossące, pospinane jakoś tam rasowanymi skrzyniami biegów, jakby konkluzja jest taka, że, że zawsze czuło się, czuło się to, że jeździ się samochodem sportowym, przygotowanym specjalnie. Dzisiaj, dzisiaj Mercedes, czy dział A M G Mercedesa doszedł właściwie do takiej perfekcji w zestrajaniu tych samochodów, że dzisiaj kupujemy samochód A M G i, i możemy zapomnieć, że jest A M G. Natomiast inni o nas nie zapomną, ponieważ to, w jaki ten sposób, w jaki sposób ten samochodzik wygląda na zewnątrz, jak bardzo zwraca uwagę, jak bardzo dla wszystkich wtajemniczonych jest tą magią, to jest, to jest ten wyróżnik, to jest, to jest próba odpowiedzi na pytanie właściwie po co są te samochody, tak? To właśnie są po to. To jest ta właśnie ta delikatna nasza próżność, to jest to wszystko, Czego, co jest właściwie trudno wypowiadalne. Dużo łatwiej byłoby mi dzisiaj e, mówić o tym samochodzie, e, gdybym zwyczajnie zawęził się do, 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 do próby mówienia o jego parametrach technicznych, e, o tym, jak szybko e, sprintuje do setki, o tym, e, jakie ma wyposażenie, o tym, ile ma koni. W ogóle no, to, to, to są takie proste sprawy. Ja, ja, ja nim jadę i próbuję właściwie... Próbuję w jakiś sposób wykrzesać z siebie te emocje, które czasami charakteryzują moje, moje performanse, ale nie potrafię. Nie dlatego, że samochód jest nieekscytujący, tylko dlatego, że dzisiaj nie mam nastroju na sportową jazdę, a ten samochód świetnie się właśnie tym, temu nastrojowi poddaje. Jest po prostu zwykłym, fajnym, małym sedanem, sedanem coupé, jakkolwiek będziemy go nazywać. Innym znowuż razem możemy utrzeć nosa komuś. To, co widzieliście przed chwilką, to tylko delikatna próbka tego, co ten samochód potrafi. Muszę powiedzieć, że bardzo niechętnie korzystam z takich dynamicznych ustawień czy możliwości samochodów, może też dlatego, że zbyt dużo wiem o technice, o tym, jak, jak wszystko jest skonstruowane, jak pewne mechanizmy poddawane takim przeciążeniom, obciążeniom w gruncie rzeczy się zużywają, więc nie jestem, nie jestem fanem rzeczywiście używania tego typu przymiotów samochodu sportowego, czy w ogóle mocnego samochodu. Natomiast fajne jest to, że takie auta dają nam poczucie, że po prostu możemy. Możemy być szybcy, możemy być wściekli. Dla kogoś, kto umie zapanować nad swoimi emocjami, takie poczucie najzupełniej wystarczy. Więc dawajmy się czasami zwariować, płaćmy i nie zadajmy, nie zadawajmy sobie pytania, po co, po co nam to i czy my to wykorzystamy. Okazja czyni złodzieja. Jak taki samochód już będziemy mieli, to te odpowiedzi na te pytania tak naprawdę przyjdą same. Życzę wszystkim, żeby nigdy nie rezygnowali z marzeń, z wielkich planów, żeby nie mówili, że coś jest rozsądne, żebyście po prostu wiedzieli, że czasami warto jest zwariować, choćby tylko we własnych marzeniach. Od nich wszystko się zaczyna.
Nie wiem, jak przekazać te moje emocje. Uśmiecham się, oczy mi błyszczą za każdym razem, kiedy mogę poprowadzić taki samochód i chciałbym odszczekać te wszystkie słowa i to wszystko, co zawsze mówiłem o takich autach, że one są właściwie niepotrzebne, że, że są przedłużeniem, że są jakimś narzędziem do łechtania naszego ego. Tak, pewnie to wszystko prawda, ale, ale dzisiaj mogę z całą stanowczością powiedzieć, że, że warto jest, warto czasami po prostu zwariować. Po to to jest. Tak wiele chciałbym wam powiedzieć, w tak daleką podróż zabrać. To jest chyba kwintesencja tego samochodu. Nie obiecuje nam tego komfortu, który daje, nie obiecuje nam tej, tej cywilności, którą de facto posiada. Myślimy, że A M G to jakiś twardy, głośny przyrząd do szybkiej jazdy. Okazuje się, że nie musi wcale tak być. Że Mercedes skonstruował właściwie bardzo cywilny samochód i dał nam w dodatkowo płatnym, słono płatnym pakiecie możliwości wariactwa i bycia naprawdę jednym z szybszych samochodów czy kierowców na drodze. Wyobraźcie sobie w stosunkowo niewielkim nadwoziu blisko czterysta koni, świetnie wysterowanych, z bezpiecznym napędem na, na obie osie. No, naprawdę to jest auto, które może bardzo wiele i niekoniecznie albo w ogóle nie skazuje nas na bycie, w ogóle nie skazuje nas na, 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 na jazdę w dyskomforcie, w hałasie i we wszystkim, z czym kojarzy nam się de facto samochód sportowy. A my ten samochód sportowy mamy. Naciskamy jeden guzik, albo go nawet nie naciskamy. Naciskamy po prostu gaz w podłogę i mamy sportowy samochód. Ja natomiast e, absolutnie nie, nie próbuję i nie będę nawet starał się tego w jakikolwiek sposób wykazać. E, zadbałem o to, żebyście posłuchali, jak pięknie ten samochód brzmi i pokazałem na rozbiegówce autostrady, jak bardzo szybko potrafi przyspieszyć do dozwolonej prędkości. Na tym chciałbym skończyć. Chciałbym rozbudzić waszą fantazję, chciałbym, e, chciałbym was skłonić i sprowokować, albo inaczej, chciałbym was namówić do tego, żebyście nigdy nie mówili, e, że coś jest zwariowane. Pasja, Pozwala nam na to, żeby, żeby, żeby tak po prostu nie mówić, żeby kupować takie samochody, które zdają się być nierozsądne, gdzie wydaje się, że płacimy za gadżety. Tak, płaćmy za gadżety, marzmy o tym, mamy do tego pełne prawo. Cieszmy się każdą chwilą, którą, którą będziemy mogli spędzić w jakikolwiek sposób nierozsądnie. Nierozsądnie dokonując wyborów, będziemy wówczas szczęśliwi. Odbywam więc wspaniałą i komfortową przejażdżkę, wykazując coś, czego pewnie zupełnie się nie spodziewaliście. Myśleliście, że będę szalał, że będę pokazywał, jak bardzo sportowy jest Mercedes A M G, a ja tymczasem mówię, jak bardzo cywilny, fajny, zwyczajny jest ten mały wariat.